Moi drodzy, fajny odcineczek dzisiaj się szykuje, także zostańcie ze mną, a pokażę wam, jaki sprzęt używam, jeśli chodzi o odkurzanie, remonty, odkurzanie samochodu, remonty i też na przykład pranie samochodu. Także zostańcie, a się dowiecie. No uchylę wam już tego rąbka tajemnicy, no niech wam będzie, ale resztę zobaczycie w poniedziałek. Zobaczcie, jakie tutaj się szykują rzeczy. Takie oto rzeczy się tutaj szykują. Tutaj już mam gotową praktycznie jedną. Jeszcze tutaj będą cuda na kiju robione. Naprawdę, pokażę wam. A, jeszcze o tutaj mam coś takiego fajnego. Proszę ja ciebie, o. Takie dwie puszeczki też nam się przydadzą. Ale więcej wam nie powiem, powiem wam w poniedziałek. Ale zapowiada się naprawdę grubo. Na wstępie od razu wam powiem, że to nie jest żadne lokowanie produktu. Nikt mi za to nie zapłacił, że mam to zareklamować, że mam to pokazać. Jestem czynnym użytkownikiem tego sprzętu, z którego jestem bardzo zadowolony. Ma jeden minus, to trzeba mu przyznać, ale o tym minusie wam powiem później. Niemniej jednak naprawdę robi tutaj robotę i można go kupić za fajne pieniążki i tak naprawdę może się przydać w każdym waszym, czy też gospodarstwie, czy domu, czy nawet możecie, nie wiem co z tym, czy do samochodu, o, możecie sobie samochód nawet tym ogarnąć i wyodkurzać, i wyprać. Nawet na ręku sobie dzisiaj zapisałem rano odkurzacz, żeby nie zapomnieć wam tego pokazać wynalazku cudownego. Troszeczkę dzisiaj wieje, więc mogą być problemy z głośnością, z dźwiękiem. Koty tam się bawią. Marcują chyba już, czy jeszcze nie? Jeszcze marca nie ma. Dobra, zacznijmy od początku. Jest to odkurzacz George, bo są różne modele tego odkurzacza. To jest akurat odkurzacz George. Numatic GWE 370. To jest konkretny model właśnie tego odkurzacza. Ja obecnie używam go do prac remontowych, dlatego że fajnie mi wybiera pył. Pył, który został po szpachli na przykład. Wam zaraz zaprezentuję. W środku znajduje się duży worek, myślę, że około 10 litrów, spokojnie. I ten worek, jak widzicie, zbiera mi tutaj pył. Na przykład pył, bo możecie go używać normalnie w domu, możecie nim odkurzać w domu. Zaraz zaprezentuję, jak to wszystko działa. Tutaj w środku mamy worek.
Tutaj dodatkowo, żeby filtr nie przedostawał, <laughs> żeby kurz nie przedostawał nam się do silnika, mamy zamontowany taki filtr. Filtr elegancko nam tutaj no, nie dopuszcza tego kurzu, tego pyłu do naszego silnika. Tutaj elegancko on ma taką uszczeleczkę. Fajnie nam tutaj wchodzi w ten pojemnik. Tu jest taka rurka, później wam pokażę, do czego ona służy. Zakładamy tutaj, właśnie, zaciskamy jedną ręką, to wiecie. Dobra, muszę sobie na łapetynę nałożyć. Dobra. Tutaj zaciskamy z jednej, zaciskamy z drugiej i włączamy odkurzacz do prądu. Kolejną zaletą tego odkurzacza jest to, że jest bardzo długi jest przedłużacz. Przydałoby się go rozplątać, co? Poczekajcie chwilę. Zobaczcie, jaki tutaj jest długi przedłużacz. Tutaj mam koniec. On ma spokojnie, no myślę, że 10 metrów to ma. 10 metrów spokojnie ma przedłużacz, także to jest bardzo duży plus. Nie jest co prawda zwijany, ale jest długi. To trzeba mu przyznać. Podpinam sobie go do sieci. Cyk. I teraz włączam ten przycisk z prawej strony. I odkurzacz zaczyna nam pracować. Jest tu opcja do szerokiego odkurzania, szeroka końcówka z, tak jak widzieliście, ze szczotkami, które się wysuwają. Tutaj przyciskamy i one nam się wysuwają, także można poszorować. Później można to wyłączyć i można w ten sposób zbierać na przykład z paneli. A można, jak macie szorstkie płytki, chcecie trochę wyszorować ten brud z tych fug, to szorujecie, cyk, zbieracie. Także jest taka końcóweczka. Nie wiem, czy mówiłem, ale może i mówiłem, już nie wiem sam, że nie da się zmniejszyć ani zwiększyć obrotów, czyli on tak samo ssie przez cały czas. Do tego odkurzacza mamy końcówkę taką mniejszą, też z takim tutaj włosem, jak widać jeszcze dziewicza, bo jeszcze nie korzystałem z niej. Oprócz tego mamy taką okrągłą w jakieś trudne, dostępne miejsca. Też taka końcóweczka. I typowo końcówka jest do... A jak to się tu wkłada? Aha, dobra, wiem. Tutaj zdejmujemy rurę. Tutaj wkładamy to. I typowo końcówka do odkurzania na przykład zakamarków różnych w waszych samochodach, nie? Pod siedzeniami, gdzieś między dywanikami. Także taka fajna końcóweczka też z nami jest. Jak widać, opcja jest bogata. Oprócz tego tutaj mamy, możemy sobie regulować długość tego naszego przewodu, węża, nie wiem jak to się nazywa, rury, o, długość rury. Tak, tak i tak, czyli mamy ją w trzech opcjach aż.
Do tego dostałem jeszcze takie worki. Raz, dwa, trzy, czwarty jest tam, piąty pewnie już poszedł, bo trochę już korzystam z tego odkurzacza, także prawdopodobnie było już 5 worków w tym odkurzaczu. No i cóż, no jeśli chodzi o moc, to jest to 1000-watowy silnik. 1000-watowy silnik to jest, tak, dobrze mówię. 11 kg, 200 g waży całe urządzenie. Jeśli chodzi o odkurzanie z tym workiem, to naprawdę się to sprawdza i jak widać, odkurzacz naprawdę ma dużą moc. Moc naprawdę jest duża. To trzeba mu przyznać. Ale ten odkurzacz nie tylko służy do odkurzania takiego właśnie typowego odkurzania w domu, a tym bardziej, znaczy ja przede wszystkim używam go do takich prac remontowych, dlatego że jest szczelny worek, jest szczelny filtr, dobrze mi ten filtr wybiera te cząstki wszystkie i nie dostają się one do silnika. Duży pojemnik, duży worek, 10 litrów. Także to jest taka główna zaleta tego odkurzacza, dlatego go używam do takich prac budowlanych, remontowych, odkurzanie samochodu, jakichś innych takich brudniejszych różnych różności. I to jest jedno, tak? Czyli mamy zwykły odkurzacz. Teraz transformacja. Transformacja polega na tym, że cyk klamra z jednej, cyk klamra z drugiej, na boczek na razie, wyjmujemy filtr, cyk, wyjmujemy tutaj ten nasz worek, nawet o, żebym nie był gołosłowny, zobaczcie, jaki tu jest pył i jaki tu jest kurz, to wszystko jest właśnie z tych remontów. Worek o tyle fajny, bo szczelny, także jakieś odrobinki tutaj, jakiś tam procent na pewno się tutaj znajdzie, ale głównie wszystko ląduje w naszym worku. Odkręcamy tutaj to. Dobrze na dworze to robię, to przynajmniej to wyczyszczę. Nawet można to w wodzie sobie elegancko wymoczyć. I mamy czystą rurę. Także rurę odkładamy na bok. Tutaj to wezmę, wysypię. Też żeby tu nie było żadnego syfu. Dobra. I teraz robimy taką rzecz. Mianowicie <clears throat> mamy tutaj taki fajny zbiorniczek. Jest to zbiorniczek na płyn z naszą chemią do prania. Za chwilę wam zaprezentuję, jak wygląda chemia i jak ją się używa.
Wkładamy nasz zbiornik, żeby tutaj niczego nie pokiełbasić. Dobra, na razie może nie wkładamy tego filtra, tylko rozrobimy sobie chemię. Ja do tego używam chemii KT Super Cleaner 22. I powiem wam, że robi on naprawdę robotę. Nie jest tani. No tam ponad stówę chyba za tą chemię dałem, może i nawet więcej jak stówę. Nie pamiętam, już ciężko mi jest powiedzieć, ale kto chce, to sobie na pewno sprawdzi, ile ta chemia kosztuje. I to jest typowo chemia właśnie do prania tapicerek, dywanów, jakichś rogówek, jakichś foteli, łóżek, różnych różności. Taka chemia właśnie tutaj, tylko ja jeszcze gdzieś miałem taki dozownik, ale wydaje mi się, że go chyba nie mam. To nic, zaraz sobie plus minus na oko rozrobimy ten płyn. I teraz tak, do prania preferuję ciepłą wodę. Ta woda jest prawie że gorąca. Nie wiem, 70 stopni może ma. Także litr wody gorącej wlewam sobie tutaj przez tą dziurę do naszego pojemnika. Więcej nie będę rozrabiał, bo nie mam po prostu takiej potrzeby, nie? Ja wam po prostu pokazuję, jak to działa, co z czym i dlaczego. Litr wlany. Następnie biorę sobie szklane i myślę, że wlejemy sobie tak. Zobaczcie, jaki ładny kolor ma. Nawet tyle to jest za dużo, nawet tyle to jest za dużo. Ze 30 ml. Ze 40 może tutaj jest. Ze 40 ml tego płynu naszego cudownego. Kurde, ale fajny kolor. Jakby nie wiedział, że to płyn, to bym się napił chyba. Aplikujemy tutaj w tą dziurę, w tą samą, którą wlewaliśmy wodę. Następnie troszeczkę trzeba ten płyn tam wymieszać. A tutaj słońca więcej. Żeby to wszystko tam się, wiecie, zmiksowało. Później wkładamy tutaj ten filtr. Przykrywamy. Następnie zakładamy tą pokrywę, tylko musimy pamiętać o tym, że ten wężyk musi nam wylądować tutaj w tym zbiorniku, bo to jest wężyk, który będzie zasysał właśnie nam. Kurde, wy nic nie widzicie może, bo o tak będzie lepiej. To jest wężyk, który będzie nam zasysał płyn. Czy ja o czymś nie zapomniałem? Chyba nie. Oczywiście ten filtr tylko służy do odkurzania, tak? Czyli do tego worka. Nie zakładamy go tutaj. Odkurzacz jest zamknięty, płyn jest w środku, więc następnie mamy tutaj <laughs> specjalną rurę z takim fajnym fikuśnym wężem.
Jest to rura taka praktycznie jak ota, to samo, może troszeczkę twardsze tworzywo. Dodatkowo z wężem, który będzie nam naszą rozrobioną substancję przemieszczał w stronę wylotu. A wlotu i wylotu tak właściwie, zaraz wam pokażę. Także zakładamy tu sobie. Dobrze by było jeszcze, jakby to było, Mateusz, czyste, nie? A nie całe w pyle. Stare, dziurawe majty bierzemy. <laughs> Nie no, żartuję. Nie stare, nowe dziurawe. Nowe dziurawe majty bierzemy i czyścimy sobie. Tak, żeby nie było lipy. Dziura musi być czysta. I teraz wkładamy nasz wąż w odpowiednie miejsce. On tu musi wskoczyć. Cyk. I przekręcamy jeszcze delikatnie. Tutaj w to miejsce podpinamy wężyk. Fajna taka szybko złączka, która pewnie też się zalepiła tym brudem i nie chce współpracować. Dawno nie używałem tego odkurzacza, jeśli chodzi o pranie. Także musicie mi to wybaczyć. Jak wiecie doskonale, kto nie smaruje, ten nie jedzie. Także Mateusz też musi przesmarować. Troszeczkę rozbujać tą końcówę. Zaraz wszystko powinno wskoczyć na swoje miejsce. O. Tutaj jeszcze odrobinkę damy. No, prawie że łapnęło. Aha. O, dobra, teraz skoczyło, było. Dobra, trzyma. Tak jak mówię, długo nie używałem i dlatego tam po prostu to się zostało wszystko, nie? Wracamy dalej do pracy. Następnie tutaj mamy taką fajną końcóweczkę. Chyba że może pokażę wam jeszcze inną opcję. Albo dobra, pokażę wam to na razie. Końcówka, typowa końcówka to jest już do prania. Ciekawe jak tutaj, czy to też się czasem nie zostało. Prawdopodobnie tak. Więc też użyję sobie troszeczkę wazelinki. Rozruszamy temacik. O, dobra, zaskoczyło. I teraz tak. Tym wężykiem idzie płyn. On tutaj pryska ten płyn. A tym ściąga się elegancko nasz brud z naszych brudnych brudności. Idę, poszukam teraz testowego materiału, bo nie będę dzisiaj prał samochodu, bo nie ma na to pogody, jest za zimno jeszcze. Ale idę, poszukam coś takiego, żeby pokazać po prostu, jak to działa i jakie są tego efekty. Dobra, także ja lecę.
Przygotowałem sobie tutaj na te testy takiego srogiego zawodnika, jakim jest stary element z naszej rogówki. Jak widać zakurzony. Aż taki zakurzony, aż kurz z niego leci. I teraz przystępujemy do czynności. No, mianowicie najpierw włączamy pompkę. Teraz tutaj widać, że ten płyn poprzez dozownik nasz nie chce nam lecieć, a to dlatego, że prawdopodobnie jakiś tam syf był w tym pojemniku i ten syf teraz przedostał się do właśnie tej końcówki, a ta końcówka tutaj jest taka, że tam nawet szpilki się za bardzo nie włoży. O, widzę, że już odpuściło. Także o to trzeba zadbać. Nie wypłukałem tego płynu, nie? Dobra, kiedy nasz odkurzacz już pracuje, znaczy generalnie jest to pompka, to na razie pompką nakładamy sobie tutaj na ten materiał ten płyn. Tym dozownikiem elegancko. Cały musi być tutaj, wszystko musi być zamoczone. Zrobimy sobie dosłownie taki kawałeczek i wtedy będziemy mieć porównanie, nie? Porównanie, czy to faktycznie działa. Także dobrze trzeba to nawilżyć. Dobrze ten płyn trzeba tutaj rozprowadzić po wszystkich tych brzegach, wszystkich elementach. I teraz producent zaleca, żeby poczekać. Poczekać, a później ściągać, ale ja sobie wymyśliłem troszeczkę inny patent na to. Bardziej skuteczny, tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz wam pokażę, tylko jeszcze muszę skoczyć po domu po jedną rzecz. A nawet nie muszę do domu iść, bo możemy sobie wykorzystać, przypomniałem sobie o szczoteczce, którą możemy tutaj właśnie wykorzystać w tym celu. I teraz elegancko tą chemię tutaj wcieramy. Ona, jak widać, zaczyna się pienić. Tutaj w tych miejscach najbardziej spryskanych. Ona zaczyna nam się pienić, ale widzę, że jeszcze mało chemii jest. Także jeszcze sobie troszeczkę dołożymy tego płynu. O! Nie żałujemy, wszystko później wyciągnie nam odkurzacz, także nie ma co tutaj żałować i tego mało dawać. Następnie wcieramy to wszystko. Wcieramy tą naszą chemię.
Ja sobie oczywiście wziąłem tą szczotkę z tego zestawu, ale równie dobrze może być to zwykła ryżowa jakaś szczotka, czy taka po prostu jakaś inna z włosem. A, mokre fest jest wszystko. Dobra, jest gitara. O. I teraz wcieramy i musimy poczekać. Teraz czekamy z 5 minutek, tak żeby to wszystko się tam przegryzło i za chwilę będziemy ściągać, zobaczymy, jaki będzie wychodził z tego syf. W trakcie pracy zauważyłem też, że jest tutaj pęknięcie. Wcześniej nie było tego, oczywiście pewnie ja to załatwiłem, bo kto inny. Także sobie troszeczkę ściągnę to, tak żeby mi to dalej nie szło. Od czego są właśnie tyrtytki. <laughs> Nie, to tak naprawdę to trzeba by to skleić, ale póki co, żeby dalej nam to nie szło. O, to ściągnięte elegancko i nie powinno dalej się to rozwarstwiać. Czyli już mamy dwa minusy. Jeden minus to jest taki, że tutaj mi się pękło. A drugi minus to zaraz wam powiem, jaki jest drugi minus tej wspaniałej wspaniałości. O! Cyk, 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 wkładamy z powrotem. I gra gitara. Dobra. Minęło już 5 minut na pewno. Także zobaczymy, jaki będzie syf leciał. Włączamy drugi przycisk. Jest to przycisk od odkurzacza. Uruchamiamy odkurzacz. Jak widać, ciągnie i to srogo. I teraz, żeby było widać, ustawię się do słońca i przyglądajcie się tutaj. Zobaczcie, co się dzieje. Widzicie ten syf, który wychodzi? Zobaczcie, jaki syf wychodzi z naszej starej rogówki. I jak? Robi robotę, czy nie? Patrzcie, jak tutaj.
Dobra, już jestem z gotowym tematem. Ja jeszcze nigdy z tego nie korzystałem, to się przyznaję szczerze. Nawet widać, że to nie nosi żadnych śladów użytkowania. Dlatego też trochę się zamieszałem, jeśli chodzi o złożenie tego sprzętu. O, jeszcze mi to spada cały czas. Troszeczkę za krótki jest ten wężyk, kurde. Troszeczkę jest za krótki. Albo po prostu się mu skurczyło delikatnie. O, troszeczkę bardziej dociągnę. Dobra, nawet nie będę obcinał tego, bo znowu popsuję. Ale do czego dążę? Dążę do tego, że tu mam do tego taką fajną końcóweczkę, którą nakładam sobie na sam koniec. Tutaj sobie przewodzik zdejmuję. Tutaj końcówkę tą do prania wyciągam. Tutaj sobie wkładam. I tutaj sobie wkładam. Tato nawet przyjechał. Zaraz zobaczy, co ja tu robię. I teraz włączam sobie tak samo pompkę. Zapodaję sobie płyn. Gdzieś mi się też końcóweczka delikatnie przytkała jeszcze. Właśnie o to chodzi, że musi ten zbiornik jednak być czysty, bo jakiś syf jak wam się tam pojawi. O, już jest dobrze. Wydłubałem. To nie jest oczywiście do dywanów, tak? Końcówka. Także nie sugerujcie się tym, że ja to na dywan psikam. To nie jest do dywanów, ale jest to fajna opcja właśnie na płytki. Dlatego, że najpierw sobie psikacie płytki, później sobie szorujecie tą szczotką. Szorujecie sobie. A później tu jest taki specjalny ściągacz. Pompkę wyłączymy. Tu jest taki specjalny ściągacz. Odwracacie i teraz ściągacie wszystko ze swoich płytek. Oczywiście tu na tym materiale to nie zadziała, bo musi być powierzchnia równa, nie? Taka, żeby lewego powietrza nigdzie ta końcówka nie zaciągała. Specjalne kółeczka nawet są, o, proszę ja ciebie. Także fajnie, najpierw drapiecie, a później sobie ściągacie. Płytki, luks, robota. Jeszcze tutaj zauważyłem, schowała się przede mną końcówka. Zobaczcie, jeszcze jest taka końcóweczka. To jest to samo co to tutaj, tylko że to jest po prostu wąska końcówka, ta jest końcówka szeroka. Także tutaj ją sobie zakładamy na miejsce tego. Tutaj płyn się wydobywa tym spryskiwaczem i następnie zbiera nam cały syf taką szeroką końcówką. Zimno się robi, kurde, idę do domu.
Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał z George'em, moim kolegą. Jak tak, to zostaw łapeczkę w górę i widzimy się jutro. Na razie. Siema.